Siemanko widzowie, dzisiaj otwieramy kalendarz. Szkoda, że pierwszy raz. No i po iluś dniach. Po prostu nie mogłem w pierwszego grudnia. No nie wiem, ale idziemy. O Jezu, odpuściłem czapkę. Mi niestety. Powiem, że mam kalendarz Lindt. Więc zaczynamy. Gdzie tutaj mamy jakiś numerek? Szukajcie, gdzie jest y, y, dwadzieścia dwa. Uwaga, macie ileś sekund. Okej. Tutaj jest. O tu. O tu. Nie widać do końca. Mogę chyba... Czekaj. No tak, nie działa. Okej, zobaczymy, co, co tutaj jest. Uuu! Mamy misia. Teraz ptycho będzie jadł. A! No to pa pa!